Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Było to w 15 roku rządów Tyberiusza Cezara, gdy Poncjusz Piłat był namiestnikiem Judei, Herod tetrarchą Galilei, brat jego Filip tetrarchą Iturei i Trachonitydy, Lizaniasz tetrarchą Abileny, za najwyższych kapłanów Ananasza i Kajfasza skierowane zostało Słowo Boże do Jana, syna Zachariasza, na pustyni. Obchodził więc całą okolicę nad Jordanem i głosił chrzest nawrócenia dla odpuszczenia grzechów, jak jest napisane w księdze mów proroka Izajasza. Głos wołającego na pustyni: przygotujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Każda dolina zostanie wypełniona, każda góra i pagórek zrównane. Drogi kręte staną się prostymi, a wyboiste drogami gładkimi. I wszyscy ludzie ujrzą zbawienie Boże. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Dzisiaj będzie o stracie i żałobie, o smutku i radości i o pocieszeniu. Do tego tematu skłoniła mnie m.in. jedna z lekcji z moimi uczniami z trzecich klas szkoły podstawowej. Nawiążę do niej później. W naszym życiu przeżywamy różne straty, które powodują smutek, żal, przygnębienie, zagubienie. Izraelici, było to ponad 500 lat przed Chrystusem, przeżyli poważną stratę. Stracili dosłownie wszystko. Króla, wojsko, domy, ziemię, wolność, ukochaną świątynię. A sami, jakby tego było jeszcze mało, zostali uprowadzeni do niewoli, do Babilonu jako niewolnicy.
Można powiedzieć, że trudno o większą stratę obejmującą niemal wszystkie płaszczyzny życia. O tym smutku i płaczu nad rzekami Babilonu, właśnie o bezradności opowiada Psalm 137, gdzie Żydzi śpiewali: nad rzekami Babilonu siedzieliśmy i płakaliśmy. Wówczas Bóg pocieszał ich przez słowa proroków, dając obietnice, które Bóg kierował do swojego narodu. Taki jest też kontekst słów proroka Izajasza, które słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Złóż Jeruzalem szatę smutku i utrapienia swego, a przywdziej wspaniałe szaty chwały. Izajasz, który głosił takie słowa pełne nadziei i pociechy, sam jednak nie dożył tego momentu. Podobnie inne słowa psalmu, który słyszeliśmy dzisiaj w liturgii, mówią o szczególnych żniwach. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Czyli na wiosnę, gdy sieje się ziarno, płakali, a potem radość. Tak jakby z tych łez miało urodzić się coś dobrego. Możemy zapytać się, czy ze smutku może powstać coś dobrego? Wrócę do tej lekcji. Z pewnych powodów rozmawialiśmy o śmierci. I ku mojemu zdumieniu dzieci miały ogromną potrzebę opowiedzenia o śmierci swoich bliskich. I tak usłyszałem o niedawnej śmierci ukochanej babci, o tęsknocie za ulubionym wujkiem, który niedawno zmarł, o babci, która była taka dobra, czy o dziadku, którego dziecko nawet nie pamiętało. Pozwoliłem płynąć tej lekcji jakby własnym nurtem, pozwalając po prostu uczniom mówić. A ponieważ były to wypowiedzi takie bardzo szczere i z emocjami, dzieci słuchały się nawzajem z niezwykłą uwagą. Myślałem sobie wtedy, że jak to jest ważny moment, żeby dzieci mogły wyrazić swoje uczucia. Było o smutku, o tęsknocie, o braku, o stracie. Były łzy, wzruszenie, ale tak jak to z dziećmi, była też radość, żarty i wygłupy. W takim klimacie nikt nie bał się mówić o swoich uczuciach czy je okazać. Te niezwykłe 45 minut przypomniało mi, jak ważną rzeczą jest rozmawiać na tematy trudne. Śmierć jest takim tematem. Żeby nie robić z takich tematów spraw tabu, aby móc wyrazić swoje uczucia, pozwolić popłynąć łzą, opowiedzieć o swoim smutku. Tak jak Żydzi, którzy siedzieli i płakali nad rzekami Babilonu.
Smutek, tak jak inne uczucia, jest po prostu częścią naszego życia. Możemy czasem udawać, że nie przeżywamy smutku i przybrać tak zwaną kamienną twarz, czy też przybrać maskę twardziela, albo obracać wszystko w żart, przybierając maskę klauna. Ale czy warto? Dawno temu od pewnej psycholog usłyszałem takie zdanie, które wyraża głęboką prawdę. Mianowicie, że mamy jedno serce. Jedno serce, którym i kochamy, i nienawidzimy. Jedno serce, które przeżywa smutek i radość. I to serce jest bramą, bramą do naszych uczuć. Jeżeli zamkniemy nasze serce na te uczucia, które są trudne, których często nie chcemy, jak smutek, gniew, nienawiść, to jednocześnie zamykamy nasze serce na te uczucia, których chcemy, jak radość, szczęście, jakaś dobroć, euforia. Niewyrażenie tych uczuć trudnych sprawia, że więzimy je w sobie. One w nas są, tyle że ukryte. A ponieważ są w nas nadal w sposób podświadomy, wpływają na nasze zachowania, na nasze myśli. Czasami nie wiemy, dlaczego coś nas denerwuje, dlaczego chodzimy smutni. No właśnie, trzeba by się było spotkać ze sobą. Wołanie Jana Chrzciciela, które słyszymy w dzisiejszej Ewangelii, przeważnie rozumiemy w takim kategoriach moralnych. Prostujcie drogę Panu, prostujcie ścieżki dla Niego. Chciałbym odczytać te słowa troszkę inaczej, jako wezwanie do nas. Jan jest prorokiem posłanym również w kontekście niewoli i smutku, bo Żydzi wtedy byli u siebie z jednej strony, ale jednak pod panowaniem rzymskim. Jan w tym posłaniu i przygotowuje Żydów na przyjście Mesjasza, ale też wlewa nadzieję, otuchę, przebaczenie, odwagę. Woła więc do nas też o życie proste i szczere, abyśmy byli prawdziwi, abyśmy nie udawali ani przed sobą, ani przed innymi, abyśmy zatroszczyli się o siebie samych, o swój świat uczuć, a tym samym nie bali się uczuć innych, na przykład złości dziecka, czy gniewu małżonka, apatii czy entuzjazmu nastolatka. A można się bać takich rzeczy. Jak ważne jest, byśmy w obliczu takich trudnych uczuć robili to, co Jezus tak bardzo prosto powiedział, że trzeba śmiać się z tymi, którzy się śmieją i płakać z tymi, którzy płaczą. Różnie się oblicza, ale szacunki są takie, że obecnie w Polsce jest między 10 a 20% ludzi, którzy zmagają się z depresją. Wiemy, że wielu ludzi przeżywa swoje życie w strachu, w lęku niemal każdego dnia. Dzisiejsze czasy sprzyjają takim postawom. Wiemy też, ile zła, ile problemów dzieciom i młodzieży zrodziło zamknięcie ich w domach, odizolowanie od rówieśników przez zdalne nauczanie.
Najprawdopodobniej większość z nas, jak tu jesteśmy, nie znamy się, nie jesteśmy specjalistami od niesienia pomocy, ale wiemy, że tutaj jesteśmy u źródła, które nosi imię Jezus. Imię Jezus znaczy Bóg zbawia. I czy smutni, czy radośni, jako ludzie, którzy nazywamy się Chrystusowymi, Chrystiano i chrześcijanie, mamy tę szczególną misję, aby być w takim świecie, jaki jest, właśnie tym, kim jesteśmy. Czyli być z uważnością na siebie i innych wokół. Tak jak mówi przykazanie, miłuj bliźniego swego jak siebie samego, czyli od siebie zaczynając. Z życzliwością najpierw wobec siebie, a potem wobec innych. Z wrażliwością najpierw na swoją biedę, a także na innych, po to, by móc zauważyć, wysłuchać, aby być. Aby potrafić zatrzymać się przy sobie samym, a potem przy człowieku. Mam na myśli każdego człowieka, może szczególnie tego małego, który jest dzieckiem. Jan jest nazywany głosem. Może ja mam być dzisiaj bardziej uchem albo okiem, aby usłyszeć, aby zauważyć. W tym tygodniu taką historię przeżyłem, gdy już zapakowałem zakupy do samochodu i poszedłem odprowadzić wózek. Minąłem pewnego człowieka, którego nawet nie zauważyłem. Za mną szedł starszy pan, który zauważył tego człowieka i zapytał go, i tak to słyszałem to pytanie, a pan chyba na coś czeka. I ten pan odpowiedział mu, tak, czekam na kogoś, kto kupi mi mały chleb. Tak sobie pomyślałem wtedy, tak pędzisz, zagoniony w farorzu, że nawet nie zauważasz człowieka. A ten pan, który jest starszy ode mnie i w tym wieku raczej mamy gorszy wzrok, widzi go. Można powiedzieć tak, puentując, może nie uratuję całego świata, ale mogę być bardziej uważny na siebie, na innych, po to, żeby może kupić komuś mały chleb albo lizaka, bo wiemy, że słodkie pociesza. Amen.